Siemaneczko, witam Was kolejnego, w kolejnym odcinku, gdzie to będzie taki szybciutki odcinek informacyjny, a w sumie mam do Was takie ciekawe pytanie, ponieważ jak już widzicie, bądź jeszcze nie zobaczyliście, więc serdecznie zapraszam do siebie na kanał. E, zacząłem prowadzić live'y, tak? W końcu się udało kupić dobrego potwora, jeszcze niedługo monitor będzie dochodził, ale mniejsza z tym. E, zastanawiam się, próbowałem, ale na razie jest bez odzewu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o nagrywki z ciężarówki, chodzi mi o live, nie, nie tyle e, filmy z tras czy coś, bo to nie chcę się po prostu tego obrabiać, e, ale chodzi mi bardziej o live, o jakieś tam e, luźne rozmowy z wami, no bo jednak się człowiekowi nudzi, nie? E, I tak, jeżeli chodzi o nagrywanie z telefonu, z mojej kochanej cegły na YouTube'a, e, muszę osiągnąć pułap tysiąca subskrypcji, więc jeszcze, jeszcze, jeszcze mi trochę brakuje. E, aczkolwiek zastanawiam się nad jedną serią na, na kanale, którą no nie będę ukrywał, podpatrzyłem u zagranicznego jednego youtubera i super się to przyjmuje, jest to e, głupkowate, ale takie podchwytliwe, także jest całkiem, całkiem sympatyczne i to jakby będzie integracja też z wami. E, a dokładnie od razu wam w sumie wytłumaczę, o co chodzi. <clears throat> W komentarzach e, piszecie mi powiedzmy takie swego rodzaju challenge, tak? Czyli przykładowo, jeżeli, głupi przykład z Minecrafta, jeżeli e, zobaczysz w Minecrafcie, nie wiem, kwiatka, wideo się kończy. Jeżeli powiesz słowo ale, wideo się kończy i tak dalej, i tak dalej, więc to by mogło się fajnie przyjąć. E, Fajnie by to wyglądało, może ja bym się w końcu uruchomił na tym kanale, bo bym miał jakiegoś tam kopa napędowego, żeby robić jakieś nagrywki, ale przechodząc do sedna, tak jak mówię, na kanale potrzebuję mieć tysiąc subskrypcji, żeby e, móc robić live'y z telefonu na YouTubie, na platformę YouTube'a, ale też e, zacząłem e, jakby uruchamiać delikatnie swój kanał na Twitchu. I na Twitchu można robić e, też live'y, ale tam już nie mam żadnego pułapu, także tam bym mógł się z wami bez problemu spotykać. E, I teraz, e, no, nie wiem, czy będzie jakikolwiek odzew z tego, tak? Dlatego chciałbym przekazać po prostu ten, w tym filmie te informacje, bo wiem, że film się e, troszeczkę nabije wyświetleń i będzie jakiś tam odzew, może czy to w komentarzach, czy, czy, czy no w sumie tylko w komentarzach, bo nigdzie indziej raczej nie rydy. E, także powiedzcie mi, czy fajnie by to Się mogło przyjąć, czy bylibyście zainteresowani czymś takim. E, wiadomo, muzyka będzie sobie leciała na Twitchu, bo mi nikt e, nie uwali, ale o, właśnie, o tutaj może na YouTubie mnie uwalić. E, to ściszymy. Mm, Jeżeli byście byli chętni na Twitcha, to będziemy jakieś robić e, o danych godzinach, załóżmy live'y. E, Będę z wami to ugadywał, kiedy by wam to pasowało, żeby się spotykać, rozmawiać. E, No i co? Tak jak mówię, jeżeli by też y, powiedzcie mi, co sądzicie o tym y, pomyśle na y, tą serię właśnie z typowymi challenge'ami, jeżeli chodzi o gry, bądź nie wiem, o, też o Google'a, czyli jeżeli znajdziesz w wyszukiwarce Google'a zdjęcie, e, nie wiem, starej babci wpisując stary dziadek, no to wideo się kończy, tak? To nie będą jakieś strasznie długo, długie filmy, a strasznie, strasznie to może na mnie zadziałać pozytywnie, no bo no próbować próbuję, ale różnie to u mnie jest z motywacją. Zobaczymy, no na razie, na razie się skupmy, oj, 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 pospadałem. Na razie się skupmy, tak, to jest moment, żeby właśnie kończyć ten odcinek, także tak, yy, piszcie w komentarzach, co sądzicie, mam nadzieję, że yy, chociaż kilka komentarzy będzie, ja będę się starał yy, brnąć w to dalej, robić jakiś rozpierdziel, rozpierdziel, tak, no, chyba z negatywnymi łapkami, ale mniejsza z tym. Czekam na wasze informacje, na wasze odczucia co do tego, a w tym momencie jadę dalej, deszczyk, Boże, deszczyk, śnieg pada w Niemczech, także taka aktualna e, pogoda na środkowe Niemcy. Także pozdrawiam i mam nadzieję, że się niedługo usłyszymy na live'ach. Na razie!